Członkinie Koła Gospodyń Wiejskich w Bielawach w gminie Kazimierz Biskupi spotkały się, by świętować Dzień Kobiet. Uczestniczyło w nim ponad 50 osób. Gośćmi honorowymi byli wójt gminy, przewodniczący rady, dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury oraz sołtys wsi Bielawy. Wójt podczas swojego wystąpienia podziękował wszystkim paniom za codzienny trud i złożył życzenia.
Życzę Wam przede wszystkim dużo zdrowia. Życzę Wam, żeby każdy dzień zaczynał się uśmiechem i uśmiechem się kończył. Życzę Wam, żeby spełniły się wszystkie marzenia, a na dzisiejszy wieczór przede wszystkim udanej zabawy. Dziękuję.
Do życzeń dołączyli się przewodniczący Rady Gminy, dyrektor Domu Kultury oraz sołtys wsi Bielawy. Każda z pań otrzymała kwiatek. Dwie najstarsze panie z Koła Gospodyń Wiejskich w Bielawach otrzymały pamiątkowe medale. Po życzeniach był czas na wspólny posiłek. Na stoły trafiły różnego rodzaju potrawy, przygotowane oczywiście przez panie z Koła Gospodyń Wiejskich w Bielawach. W gminie Kazimierz Biskupi jest 7 aktywnie działających kół gospodyń wiejskich. To w Bielawach istnieje od 7 lat. Jak podkreśla jej przewodnicząca Alina Byczyk, przede wszystkim integruje kobiety z tego terenu.
Dajemy dzieciom paczki świąteczne, odznaczamy panie starsze, no, gotujemy, robimy stroiki wielkanocne, bożonarodzeniowe, kulinarne mamy spotkania z różnymi paniami, które nam pokazują. Spotykamy się z kołami gospodyń wiejskich, którymi się wymieniamy daniami, po prostu co one robią w kole gospodyń, co my robimy w kole gospodyń.
Władze gminy z dużym uznaniem wypowiadają się o działalności kół gospodyń wiejskich, w tym i tego w Bielawach.
Koła gospodyń wiejskich mają bardzo długą historię. My oczywiście tutaj wspieramy działalność jak najbardziej. Wiemy, że ile wkładu pracy panie tutaj, ile czasu poświęcają na to, żeby można było funkcjonować, żeby można było się integrować, żeby można było robić tak wspaniałe imprezy, w której w dniu dzisiejszym tutaj uczestniczę. Także ja jako tutaj włodarz gminy mogę tylko się cieszyć, że ktoś wykonuje tak ciężką pracę i poświęca swój cenny czas.
Koła gospodyń wiejskich są pewnego rodzaju wizytówką naszej gminy poza jej granicami, a niekiedy również nawet poza granicami naszego powiatu. Widać to na różnego rodzaju festynach, dożynkach bądź różnego rodzaju innego typu uroczystościach.
Taka uroczystość nie mogła odbyć się bez czegoś słodkiego. Gdy nagle zgasło światło, na salę wjechał okazały, okolicznościowy tort. Później na stoły trafiły śpiewniki i rozpoczęto wspólne śpiewanie. Dobra zabawa trwała kilka godzin.
Gdzie jest ta ulica, gdzie jest ten dom? Gdzie jest ta dziewczyna, co Znalazłem ulicę, znalazłem dom, znalazłem dziewczynę, co kocham ją.